Były zapowiedzi, apele, polecenia, a nawet prośby. Według N F Z zabrakło jednego – decyzji ministra zdrowia. Urzędnicy wymieniają się pismami, ale nic z tego nie wynika. Chorzy na raka, którzy wymagają nowoczesnych terapii onkologicznych wbrew obietnicom, nadal nie są leczeni. Dlaczego tak się dzieje? O tym Elżbieta Byszewska.
Są drogie, ale to często leki ostatniej szansy dla chorych na białaczkę, raka nerki, wątroby czy chłoniaka. Łukasz Wojtasiuk był dobrze zapowiadającym się piłkarzem. Guz w kolanie wszystko zmienił. Onkolodzy zalecili nowoczesną terapię.
To jest moja jedyna szansa teraz, ta niestandardowa chemia, także to jest, jeśli by tej zabrakło, to może być ciężko.
A miało nie być. W każdym przypadku, gdy specjaliści zlecą taką terapię, chorzy mieli ją otrzymać.
Niestety nie możemy zacząć u nich leczenia z powodu tego, że Narodowy Fundusz no, nie refunduje tych terapii.
Ci pacjenci pozostają bez leku, pozostaje czekanie na cud, na to, że wystarczy wycięcie guza. Dla, nie, dla wielu z nich oznacza to śmierć.
Stowarzyszenia pacjentów chcą, by Najwyższa Izba Kontroli zbadała zależności między resortem zdrowia a N F Z-em, bo mimo zapewnień minister zdrowia, że leczenie chorób nowotworowych to priorytet, oddziały funduszu nie wydają zgody na nowe terapie.
Minister zdrowia musi podjąć jednoznaczną decyzję co do tego, jaki lek ma być finansowany, a jaki nie. My czekamy na tę decyzję.
Jasnym tu sygnałem jest pismo, które mam w ręku.
To prośba i jednocześnie zalecenie, by wszystkie wnioski o niestandardowe leczenie były rozpatrywane jak dotychczas. Dla N F Z-u to jednak za mało, kasa musi się zgadzać. N F Z czeka na zmianę przepisów. Resort zdrowia ponawia apele. Pytanie tylko, czy wystarczą i czy to najlepsza droga.
Mogę tylko tutaj jeszcze raz zaapelować i poprosić, żeby naprawdę dyrektorzy oddziałów wojewódzkich posiłkowali się tym, co my mówimy.
Dyrektorzy oddziałów mają jednak swego bezpośredniego zwierzchnika, a tym jest N F Z. Z kolei zwierzchnikiem N F Z-u jest Ministerstwo Zdrowia.